Usługa body leasingu, czy inaczej wynajmowania pracowników, zwana też contractingiem, stała się popularna jakieś piętnaście lat temu. Znaczy zaczynała swoją przygodę w Polsce, na świecie to już jest właściwie kilkadziesiąt lat. Chodzi o elastyczną formę podjęcia współpracy z przyszłym pracodawcą i teraz najbardziej popularne jest to w rynku I T, kiedy pracownik, zatrudniony najczęściej samozatrudniony w modelu B dwa B, pracuje z jednym, z dwoma, z pięcioma klientami. Najczęściej robi to za pośrednictwem jednej agencji wyspecjalizowanej, która znajduje mu te dodatkowe kontrakty. Zaletą z perspektywy pracownika jest to, że oczywiście otrzymuje większe zarobki, natomiast musi sobie skompensować to tym, że nie ma gwarancji zatrudnienia. Tak? Jeżeli jemu się projekt skończy, to, to nie jest, to nie jest umowa o pracę, nie ma żadnych wypowiedzeń, nie ma wakacji, nie ma urlopów. Stąd też ważne są firmy, które działają na tym rynku i firmy, które świadczą usługę body leasingu, tak jak na przykład devire, czy jest około sześćdziesiąt firm tego typu, które zapewniają po prostu kontynuację projektów. Natomiast statystycznie taki pracownik zarabia około trzydzieści do czterdziestu procent więcej niż na umowę o pracę, także myślę, że to jest dosyć, dosyć atrakcyjne, aby pokryć to ryzyko. Body leasing staje się coraz bardziej popularny w I T, ale co ciekawe również z tej strefy klientów prywatnych przeszedł do strefy publicznej. Wynika to głównie z tego, że jest on dużo tańszy dla klienta końcowego, tak jak klienci prywatni, że tak powiem, liczą każdy grosz i, i zdają sobie z tego sprawę, to w pieniądzach publicznych często chodzi o zredukowanie ryzyka. No i w projektach body leasingowych, czyli takich, gdzie firma wynajmuje jednego pracownika, wynajmuje drugiego pracownika i trzeciego i ci, tych trzech pracowników ma wdrożyć jakiś system, to de facto klient końcowy bierze odpowiedzialność za powodzenie tego projektu. Podczas gdy w firmie prywatnej, jeżeli to jest o połowę tańsze, nie ma z tym problemu. W, w instytucjach publicznych jednak gdzie ta odpowiedzialność dobrze, żeby była jasno zdefiniowana, u, u kogo leży. No, natomiast w obecnych czasach, tak jak na całym świecie, pojawiła się otwartość na mm, kupowanie projektów I T właśnie w modelu body leasingowym, głównie ze względu na to, że zmniejsza to kosztowność takiego projektu. Często połowa, często nawet kilkukrotnie.